Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w Pięknej Bestia Ciekawostki. Pewnie dla osób, które śledziły przebieg filmu, przebieg nagrywania filmu oraz casting, będą o tym wiedzieć. Osoby, które nie, to w tym filmiku się tego dowiedzą. Zacznijmy więc od osób, które były rozważane przy obsadzie filmu. Od razu przepraszam, jak jakieś nazwisko sobie pomylę, bo nie kojarzę wszystkich osób, a mianowicie jak się ich nazwiska wymawia. Ciekawostka numer 1. Do roli Bestii oprócz Dana Stevensa byli rozważani aktorzy tacy jak Robert Pattinson oraz Ryan Thomas Gosling. Tylko on odrzucił tą propozycję. Nie wiem czemu. Ciekawostka numer 2. Do roli Belli były rozważane aktorki, zaczynając od Emma Roberts aż do Kristen Stewart. Ale sami wiemy, kto dostał tą rolę i uważam, że słusznie. Ciekawostka numer 3. Emma Watson, jak dostała rolę Belli, rozpoczęła przygotowania, rozpoczynając naukę śpiewu. Ciekawostka numer 4. Danny DeVito był rozważany do roli Maurycego. Ciekawostka numer 5. Zwiastun filmu był stworzony w taki sposób, żeby sceny z tego nowego zwiastunu przypominały ten stary animowany. Ciekawostka numer 6. Film był kręcony od 18 maja do 21 sierpnia w 2015 roku w Londynie i Shepperton. Mianowicie to jest Anglia i Wielka Brytania. Ciekawostka numer 7 i to już będzie ostatnia. Piosenka pod tytułem Gaston posiada nowy tekst oraz ma bardziej dorosłą tematykę. Jak pójdziecie do kin albo obejrzycie sobie ten film, to na pewno to zrozumiecie. Ok, dziękuję Wam za uwagę. To był krótki materiał, bo mało ciekawostek udało mi się znaleźć. Jeśli chcecie być na bieżąco, to możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę oraz zostawić komentarz, jeśli Wy znacie jakieś ciekawe ciekawostki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.